Witam serdecznie, ja się nazywam Jarek Wasilewski, witam na moim kanale Rozkminy Pastora Terapeuty. To tutaj na tym kanale udostępniam treści dotyczące tematyki uzależnienia. Od dwudziestu lat e, pracuję z osobami uzależnionymi od zachowań i od substancji i dzielę się tutaj swoim doświadczeniem. E, treści są darmowe, a więc też zależy mi na tym, aby one docierały do jak najszerszej e, ilości ludzi, dlatego serdecznie, gorąco proszę o udostępnianie, o komentarze, o lajki, aby jak naj, najdalej dotarły te treści do jak największej ilości ludzi. A dzisiaj o terapii i o błędnych przekonaniach dotyczących terapii, które mogą powstrzymywać od tego, aby zrobić krok do przodu w trzeźwości, w zdrowieniu. Zapraszam. A dzisiaj o terapii i o błędnych przekonaniach dotyczących terapii. Te błędne przekonania, a więc błędny sposób rozumowania, pojęcia, postrzegania terapii, on może być bardzo szkodliwy i wiele osób może powstrzymywać od tego, aby zrobić krok do przodu. Może być, może stać się to też mechanizmem broniącym przed, przed właśnie rozpoczęciem terapii. I wiele osób borykających się z uzależnieniem wkłada masę energii w odzyskanie trzeźwości i zdrowia. Są osoby, które systematycznie podejmują próby leczenia, systematycznie podejmują terapię, są, chodzą od grupy do grupy, od terapii do terapii, są zaangażowani maksymalnie w udział w spotkaniach, w meetingach aowskich, w spotkaniach grup wsparcia, działających, działających przy różnych wspólnotach, przy kościołach, uczestniczą w terapii indywidualnej, grupowej. Pomimo tych wszystkich starań bywa tak, że nie udaje się zachować trzeźwości, nie, nie udaje im się zachować trzeźwości, łamią abstynencję, zapijają, wracają do grania czy do, do zażywania narkotyku lub do jakiegoś zachowania, który nosi znamiona, które nosi znamiona uzależnienia. I takie osoby e, tworzą sobie jedno z dwóch, tych błędnych przekonań oczywiście jest więcej, ale ja dzisiaj powiem głównie o dwóch, i tworzą e, jedno z dwóch błędnych przekonań, takich destrukcyjnych przekonań, które bywa toksyczne dla nich, ale także dla, dla, dla ich bliskich. I to przekonanie brzmi tak: żadna forma terapii, leczenia ani uczestnictwo w żadnej z grup samopomocy nie mogą być skuteczne.
I to oczywiście, to przekonanie nie jest prawdziwe. Ogromna ilość ludzi wyzdrowiała, osiągnęła trzeźwość i satysfakcjonujące życie, pomimo skłonności do nawrotów. A więc zawsze warto spróbować i podjąć kolejną próbę terapii. I to przekonanie o tym, że tak wiele osób próbowało, a, a coś się nie udało, ono bywa często takim, taką podstawą do tego, aby tworzyć, tworzyć taki, taki sposób myślenia, że nie warto, że mi się nie uda. Ja często w pracy z moimi pacjentami, z rodzinami jestem pytany o statystyki, rodzice osób uzależnionych, żony alkoholików, kontaktując się z nami, pytają, a jaką Państwo macie skuteczność? Oczywiście oni, oni pytają o, o nadzieję, jaka jest szansa, tak? Często są zrezygnowani. Jaką dajemy gwarancję, że po tej terapii, albo jaką ja daję gwarancję, że po spotkaniach ze mną osoba będzie trzeźwa. No, to oczywiście trzeba powiedzieć sobie otwarcie, że nie ma takiej gwarancji stuprocentowej, bo problem jest zbyt złożony i to nie wszystko zależy od terapeuty, choć dużo zależy od terapeuty. Bardzo dużo też zależy od pacjenta, od, od, od osoby i tutaj statystyki mogą mówić jedno, ale to nie znaczy, że akurat nie ty, kiedy próbujesz, to, to musisz być w jednej lub w drugiej grupie. Wiele tutaj zależy od zaangażowania, od determinacji, od chęci, od współpracy, od rzetelności, od cierpliwości, od wytrwałości, od nabycia nowych umiejętności, od grupy ludzi, w której będziemy. A więc problem jest bardzo szeroki, dotyka całego życia. Abstynencja plus zmiany to terapia, to trzeźwość, abstynencja plus zmiany. To jedno błędne przekonanie. Drugie, równie destrukcyjne przekonanie bywa całkowicie przeciwne. Zgodnie z nim twierdzi się, że leczenie, profesjonalna terapia jest w stu procentach skuteczna w stosunku do każdej osoby, a główną przyczynę nawrotu upatruje się w rezygnacji z leczenia. I mając takie wyobrażenie, ludzie, którzy, którym nie powiedzie się leczenie, zakładają, że tak się dzieje, ponieważ mają jakąś wrodzoną wadę uniemożliwiającą im zdrowienie. I to też jest błędne przekonanie, ponieważ nie ma stuprocentowo skutecznych terapii. Nie ma czegoś takiego w ogóle. Stwierdzenie tutaj o skuteczności terapii jest, to wszystko zależy od tego, jak to badamy. Statystyki też pokazują, że, że ten rozstrzał jest potężny. W ośrodku, w którym pracuję, mamy lata, gdzie, gdzie ta skuteczność osób, które rozpoczynają sześciomiesięczny cykl terapii i kończą, jest też bardzo różna. Są lata, gdzie to dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści procent kończy pozytywnie, a są lata, gdzie czterdzieści, nawet mieliśmy niedawno taki moment, gdzie pięćdziesiąt osób zakończy, pięćdziesiąt procent osób rozpoczynających półroczny cykl doszło do końca. Czy wszyscy będą trzeźwi do końca życia? Oczywiście nie ma żadnej gwarancji, bo to wszystko zależy od wielu, wielu czynników, od tego, jak będą nawigować swoim życiem. Ale dużo większa szansa jest na bycie trzeźwym po ukończeniu dobrego programu, po nabyciu umiejętności radzenia sobie z nawrotami, rozpoznawania wyzwalaczy, świadomości tego, że ludzie, którzy nas otaczają, mają bardzo duże znaczenie, że moja umiejętność tego, jak radzę sobie ze stresem, z wyzwaniami dnia codziennego, nauczenie się po prostu trzeźwości, że to jest kluczowe. Rzeczywiście terapia może być lepsza lub gorsza. Dana forma terapii może być odpowiednia dla jednych osób, ale niekoniecznie musi być odpowiednia dla drugich. Mówię o tym, ponieważ alternatywa w Polsce jest bardzo duża. Ja jako pastor pracuję w chrześcijańskim ośrodku i wiem, że ta formuła może być dla kogoś bardzo po- pomocna. A my idziemy w tym kierunku, że tak podobnie jak w ruchach samopomocowych, też w ruchach aoskich, że jednym z pierwszych rzeczy to jest uznanie swojej bezsilności, a więc tego, że człowiek potrzebuje pomocy, że sam sobie nie jest w stanie poradzić. I to jest, to, to, to jest formuła, gdzie wiele osób, które szukało już różnych form terapii, a są też zainteresowani życiem duchowym, oni się tutaj odnajdą. Ktoś inny bardziej w terapii, w innego rodzaju terapii, z innego nurtu psychologicznego, w innych grupach wspólnotowych, samopomocowych bardziej się odnajdzie. Jedne osoby potrzebują więcej, trochę, może więcej dyscypliny i, i czasem konfrontujących komunikatów, tak, aby się, aby zostały zmotywowane do, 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 do podjęcia ruchu. Inne potrzebują bardziej zrozumienia, wrażliwości. Każda osoba jest inna, dlatego warto szukać odpowiedniej terapii dla siebie. Odpowiedniej terapii dla siebie. Ja pamiętam z mojej historii taka wycieczka osobista, kiedy dwadzieścia lat temu byłem po wielu różnych próbach i szukałem dla siebie rozwiązania, szukałem dla siebie pomocy. Moja wrażliwość sprawiała, że właśnie ten model chrześcijański, to zrozumienie świata, ta koncepcja, te wartości dla mnie były odpowiednie, ale mam świadomość, głęboką świadomość tego, że to nie musi być odpowiednie dla każdej osoby. Fakt wystąpienia nawrotu choroby nie jest żadnym w żadnym wypadku dowodem, że ktoś nie może wyzdrowieć. Nie oznacza to też, że on jest jakoś organicznie niezdolny do, do zdrowienia. Trzeba szukać i zabierać się do pracy. Istnieje duża szansa, że w końcu trafi się na program obejmujący planowanie zapobiegania nawrotom i osiągnie się trwałą trzeźwość lub przynajmniej nauczy się być trzeźwym przez dłuższy okres, znacząco poprawiając jakość swojego życia. A więc jeżeli chodzi o takie błędy, e, błędy, błędne przekonania dotyczące terapii, to hmm, chyba tyle. E, leczenie, terapia jest w stu procentach skuteczna w zapobieganiu nawrotom, no to, to, to mówimy, że to jest, to jest błędne przekonanie e, i żadna forma leczenia czy samopomocy nie pomoże mi pozostać trzeźwym. To jest także błędne przekonanie. Zawsze terapia, leczenie jest szansą, ale nigdy nie jest w stu procentach skuteczna. To zależy od wielu czynników. Zapraszam do szukania, zachęcam właściwie do szukania terapii właściwej dla siebie, nie poddawania się, nie rezygnowania. W mojej historii pracy tutaj z osobami uzależnionymi mam wiele przykładów osób, które w końcu, w cudzysłowie mówiąc, zaskoczyły w terapię za którymś tam razem. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, dlaczego akurat nie za tym razem, a wcześniejsze próby się nie udawały. Mówi się, że trzeba osiągnąć swój poziom dna. Myślę sobie, że coś w tym jest, niekoniecznie musimy osiągać jakieś dno, żeby się od niego odbić. To jest takie dosyć popularne stwierdzenie. Po prostu ja też wierzę w to, że musimy dojrzeć do tego, do terapii, musimy e, jako ludzie też, e, będąc w uzależni- jako osoby uzależnione, muszą, muszą takie osoby dojrzeć do momentu, że chcą coś ze sobą zrobić. Czasami dzieje się to dosyć mocno poza nimi i wchodzą w tą terapię dość bezwiednie, kierowane przez kogoś, motywowane zewnętrznie, a później po czasie, kiedy e, widzą, że można żyć na trzeźwo, że, że trzeźwość jest piękna, e, wchodzą w to i utrzymują abstynencję, utrzymują trzeźwość i mają satysfakcjonujące życie. Dużo nadziei życzę. E, jesteśmy przed świętami Wielkanocy, a więc e, takimi radosnymi świętami życzę przy okazji dużo nadziei, dużo zdrowia, pogodnych świąt, pełnych, pełnych miłości, trzeźwości też przede wszystkim, trzeźwego umysłu, trzeźwego serca, trzeźwego rozpoznania tego, co się dzieje dookoła nas. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do komentarzy, zapraszam do interakcji pod tym filmem. Wszystkiego dobrego, cześć.